Cześć, tu znowu Rekin i witam was w kolejnym odcinku Pyknijmy w Prototype. W poprzednim odcinku udało nam się nauczyć jeździć czołgiem, co bardzo przyda nam się w przyszłości. A teraz musimy się udać do laboratorium naszej dziewczyny. Wow, dobra. O, pozbieramy sobie te kulki, bo one chyba dają jakieś dodatkowe rzeczy. No, landmarki. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dobra. Kupię sobie coś, Powers. Grand Spike. O, to sobie kupię. Tak. Hammer Fist to też. Tego nie, bo i tak nie mam kasy. I co mogę sobie jeszcze kupić? Tego nie za bardzo. A, mam to. Tego też nie. Tego też nie, tego też nie, tego też nie. Tego też nie. Tego też nie, tego też nie. To co mogę kupić? To mi się zresztą przyda. Tego też nie, tego też nie. A, nie to. Tego też nie. Tutaj muszę sobie coś innego zrobić. Teraz. Armored Vehicle. Dobra. Myślę, że to wszystko, co mogłem sobie... Dobra, tak. Wiem. Okej. Tak więc... Oto nasza kolejna moc. Jest dość potężna. Jak widzicie. A jej... Aha, właśnie. Nie powiedziałem wam, jak robię na przykład takie rzeczy. Dup, dup. No. To robię, wybierając daną moc. Naciskając jeden, żeby było normalne i przytrzymując jedynkę, wtedy robi się właśnie takie coś. No. Tak więc co? Przemieniam się w żołnierza i lecimy. Dup, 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 dup. Dobra, włączę czasomierz, bo znowu. Właściwie co to?
We know a few things about the outbreak.
Na 15 minut, jak zwykle. Chociaż zwykle jest o wiele więcej. Dobra. No to lecimy. O. Dobra. Dobra. Oj. Coś chyba przyjechało po tym. Dobra, już mogę być żołnierzem.
Coordinate search. Do you copy?
Dobra, to co musimy robić? O, ja już chyba wiem, co musimy robić, niestety. Nie jest to wcale miłe. To jest jedna z misji, które strasznie długo... No tak. Albo niekoniecznie, niekoniecznie. Co? Tak. I... Przynajmniej... O. Lecą tutaj. Dobra. Wytyf. Dobra. Dobra, udało się. To co chciałem zrobić? A ty co? Wow. Wow. Mocny kolo. Wytyf. Kurde. Mudzyn będzie mnie bił. M, M, M. Gdzie jeszcze? Dobra, tutaj. Aha. Jest, udało się. Dobra, coś jeszcze? O wy. Wow, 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 nie chcę spaść. A. Dobra. Dobra. Gdzieś jeszcze? Wow, wow, wow. No tak. Dobra. Lecimy po kolejnego. Tutaj, tutaj i tutaj. Dobra.
Echo 1 Alpha has lost the target. Over. HQ, we're wasting our time. If he was here, my boys would have smoked him.
Dobra, udało się.
Crown from Chalk 3. We've lost the eye. You got an update for us? Red Crown, we have
Spadło. Tutaj. Tutaj. I co? I nic. No to lecimy dalej. No cóż, ta misja teraz polega na zbieraniu materiału genetycznego. Wow, wow, wow. No cóż, nie udało mi się. Kurde. Zostaw mnie.
Wow. Giń. No to jaka furia. Normalnie. Oj, oj, oj. Człowieku, uspokój się. Dobra, udało się. Zjedliśmy gościa. No, zostawcie mnie. Wkurzają mnie już te popierdółki. Dobra. Oj, dupa. Dup. No i giń. No cóż. Nie udało mi się tym razem. A, już nie będę się z nimi pieprzył, po prostu od razu. Gdzie to? A, tu. Okej. Tutaj? Nie. No ej, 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 co? A. No ej. Możesz? Dziękuję. No nie. No już kurde. Gincie, kurde. A nie. Gdzie ten duży? O, dobra. A tutaj chyba ten duży lata. Gdzie on? Gdzie ten duży? Wow, tu jesteś.
Uploading target image to strike bot.
Siema.
Over. Thunder 4-5, just in the blue zone.
O nie, Strike Team.
Threat increased.
Gdzie jesteś? Ty grubasie. Ach. Jest. Zginął. I killed him, dobra.
Almost enough.
Udało mi się. Teraz ten duży tutaj. Gdzie ty? Tu jesteś. Się zbugował trochę.
Giń ty. Poczwaro. O. O. Już kilku tutaj jest. Niedobrze. Dobra. Switch tu. No i co? Muszę zbierać tutaj genetic material i nie pozwalać, żeby ci ludzie... O, właśnie. Żeby te czołgi nie niszczyły za bardzo. R. Gdzie są te czołgi? Tu są. Pomogę wam, zombiacy. Giń. Gdzie jest te? Gdzie jeszcze jakiś? Tu jeszcze. No, szybkie to było. Okej, już jestem. Musiałem zjeść obiad i to bardzo dobry. A skoro mowa o obiedzie, ty też musisz sobie coś zjeść. Au. Dobra, gdzie jest jakiś... Zbieramy genetic material. Dup. Wow. Ja sobie spokojnie zbieram. Ej, co mnie bijesz? Ja wam pomagam. Gdzie jest jakiś czołg? Wow. To był czołg. Ej, no, zostawcie mnie, ja wam pomagam. A, jakie uniki. Po nim. No. Kurna, już mnie wkurzają. Zjemy cię. Dobra. Jeszcze jakiś czołg? Aha, tutaj. Dobra, po nim. Jak tam nasze... Jak tam? Jeszcze dobrze. Oho. Dobra, zniszczone. Oho.
O, dobra, dobra. Weźmiemy sobie tą bazułkę. I czekajcie, czekajcie. Gdzie są? O, dobra. Poleciał. Nie, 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 nie to. Dobra, i kolejny. Giń. Dobra, muszę pozbierać trochę tego genetycznego. Dobra, muszę zniszczyć to. O, już zniszczone. Wow. Kurde, jaka masakra. Musimy wziąć jakieś... Okej. Auto. I rzuciliśmy... Nie. Kurde. Czołgu żadnego nie ma, nic. 50. Tam. A tu jesteś. Dup. Ach, ucieka. Dobra. Jest, jest, udało się. No, nie było źle. Czekajcie, ustawię sobie stoper, bo zapomniałem go znowu ustawić. Nie wiem, na 3 minuty gdzieś. Dobra. Udało się. No, skoro zostaje nam 3 minuty.
Red Crown demand sit rep over.
Dobra. Tak więc... Co możemy zrobić w te 3 minuty? No właśnie. A, wpadniemy z wizytą do militarnych. Tutaj. To jest bliżej. Dobra. W stronę tego. Pędzimy. O, landmark. Hopa. Kurde, jakiś Chino. Nie wiadomo co.
Oho. Siema. Okej, tu jest już militarni, więc zaraz gdzieś tu będzie baza. Ui. O, jest baza. Mam nadzieję, że zdążę. Chyba zdążę. Tutaj jest gościu.
Got a disturbance.
Okej, idealnie.
Spread out, find it. Dig it out. It's here somewhere.
Dobra, wchodzimy do bazy. O, jest i gościu nasz do zjedzenia. Chodź tu. No człowieku, ja chcę cię zjeść. A co się męczę? Tak, wiem, artylery. Zmienimy sobie na szpony. Tak, wiem, chodź tu. Nie, wow. Dobra, słyszę, słyszę. Słyszę, słyszę. No nie, nie to chciałem zrobić. No nie, zabili mi gościa. No. Dobra, zjemy sobie ciebie. I ciebie. Kurde, strasznie dużo ich tu. Giń. Ła. Walczę przeciwko wam ich własną bronią. No i co, no i co, no i co? No i nie wiadomo, gdzie jestem.
Going with my gut and having a look.
Dup.
Enemy in the open! Enemy!
Gdzieś jeszcze są. Aha! Myślicie, że was nie dosięgnę? Gdzie jeszcze? A tu są. Giń.
Idealnie. Zaraz, gdzie jest wyjście? Tu jest. No i to by było na tyle. Tak więc, co będzie dalej? I czy wreszcie dowiemy się, co nas spotkało? Tego dowiecie się w następnym odcinku. Pyknijmy w Prototype. Tak więc, cześć.